Ok, teraz tak na szybko recenzja dwóch dysków, które były dołączone do tej areny. Beyblade Turbo Burst, jakieś tam Slingshot. I powiem wam, że to jest katastrofa. Mianowicie są one plastikowymi gównami. Opowiem, a pamiętajcie, że to są oryginalne dyski. Zobaczcie, jak to wygląda, a jak tutaj wygląda. Tutaj jest połyskujące złoto i, i super ekstra. A tu jest tandetny plastik. I tak samo tutaj. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest po prostu jakieś pomalowane szarą farbą beznadziejne coś. A tutaj jest połysk. Tutaj to widać totalnie. Tutaj jest ładny niebieski, wszystko. A tutaj jakiś beznadziejny odlew beznadziejnego gówna. Chodzi o to, że to, dlatego tak mówię, że to jest oryginalne, bo za dwadzieścia złotych podróbka nieraz bywa lepsza niż to. No i zobaczcie tutaj, tu jest ten pierścień metalowy i tu to jest nieruchome, a prawdopodobnie powinno się obracać i powinno się używać do tego tego klucza. Tego klucza się wkładać tu i obracać, o ile dobrze rozumiem, ale się nie da, bo jest to przyklejone na stałe. Nie ma tego charakterystycznego klikania, więc jest lipa. Tak wygląda pierścień od, od czerwonego. Tak wygląda pierścień od niebieskiego. Tak niebieski wygląda. To jest od czerwonego. Ten, ten. Dwa rodzaje wysokości. Tu się wyciąga taki dynks. A tu od niebieskiego to się wyciąga do góry. I totalnym gównem jest ta wyrzutnia. Zobaczcie, jak to lata. To jest oryginalna wyrzutnia. A to lata bez żadnego zacisku, żadnego zatrzasku. Nic tam nie zgrzyta, ani może jest tam zapadka. Niestety mam tylko kawałek urwanego klucza, więc nie mogę tego nakręcić. Ale jeżeli chodzi o samo założenie blade'ów, to jest... Nie ma tego po pierwsze tego charakterystycznego kliknięcia, kliknięć kilku, ale jak zakładamy blade'a tutaj, to on praktycznie wypada. Teraz akurat nie chcę, ale podczas wyrzutni to wypadał mi. Nie chce się zakręcić. Na inną wyrzutnię tego typu, co nie jest podwójna, praktycznie w, w ogóle on nie, nie chce wyjść. O.
No i jak zakręcisz tym, to na tej arenie to one się praktycznie w ogóle nie chcą kręcić. Jak zakręcę już tym, to zanim zakręcę drugim, to ten już stracił praktycznie całą energię. Z tej, z tej wyrzutni. Tak samo z tej, bo da się odpalić, ale jest ciężko. Nie wiem, ogólnie nie polecam tych blade'ów, ale polecam tą arenę, bo widziałem tam na, na necie, że wszystko fajnie. Po prostu to są plastikowe główienka za dużą ilość kasy. Oryginalne wiem, że są metalowe, a te są totalnie plastikowe i raczej wam nie polecam. Wyrzutnia jest w prawo, lewo. Ja mam tylko taki, bo z Allegro kupowałem używany set i tak dostałem więcej niż myślałem. Pomyślałem, że będzie sama arena powystawowa.